Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś Wam pokażę, jak zrobić bardzo prostą i szybką sałatkę na grilla. Z paru dosłownie składników, co nam będzie potrzebne. W moim wypadku jest to sałata lodowa, jedno opakowanie pomidorek takich mniejszych koktajlowych, 250 gramów, jedna duża cebula, ale ja zużyję tylko połowę, bardzo drobno pokroję. Jeden ogórek, taki zwykły szklarniowy. Tutaj mam seler naciowy, raczej nie pomijać, bo on świetnie smakuje w tej sałatce. Trzy ząbki czosnku tutaj się chowają, jogurt grecki. Będzie potrzeba jeszcze oczywiście sól, pieprz, trochę octu i oliwa z oliwek. Więc zaczynajmy. Więc na początek pokroję sobie sałatę lodową i ja sałatę lodową kroję. Ja wiem, że wszyscy powiedzą teraz, że dlaczego nie rozrywasz rękoma liści. Ja po prostu robię w ten sposób, że krojąc ją na takie centymetrowe płaty, ja te płaty wrzucam do środka. I ona ma taką później, one fajne są takie się trochę ciągną, fajnie to wygląda. I w ogóle fajnie się to je, więc spróbujcie kroić, a nie rozrywać. Oczywiście tą nóżkę na dole to ja ją wykrawam, ona jest mi niepotrzebna. Takiej jednej główki naprawdę zrobicie dużo sałatki. A my lubimy właśnie z jogurtem greckim tą sałatkę i z czosnkiem i ogórkiem z tego względu, że ona tak trochę podchodzi pod cacyki i naprawdę świetnie smakuje. Seler naciowy kroimy, ja go poprzekrawałem sobie tylko wzdłuż i kroimy na takie mniejsze kawałki. Chodzi o to, on będzie fajnie chrupiący i sałatka będzie miała jeszcze fajniejszą strukturę. Ok, teraz zajmę się ogórkiem. Ogórek ze skórką.
Pokroję go sobie tylko w taką kostkę, centymetr na centymetr. No, nawet większa wychodzi, ale to nie ma problemu. To jest taka sałatka na grubo, grubo siekana. A uwierzcie mi, że do każdego mięsa, czy do tych skrzydełek, które dodałem, dzisiaj dodałem filmik, jak zrobić skrzydełko na grillu. No jest świetna. Okej. Teraz co? Pomidorki. Pomidorki na połowę i wrzucam. I teraz tak, jeżeli chcecie tą sałatkę podać na grilla wieczorem, możecie ją sobie zrobić dużo wcześniej. Tylko nie dodawajcie jogurtu. Wrzućcie ją sobie do lodówki i niech ona czeka. Przed podaniem, a sos zrobimy sobie do niej osobno. I przed podaniem na stół wlewacie tylko jogurt i macie świeżutką, elegancką sałatkę. Ok? Teraz do tej kolorowej sałateczki zrobimy sobie naprawdę świetny sos i bardzo prosty. U mnie 3 ząbki czosnku. Można dodać więcej, jak ktoś bardzo lubi. Do czosnku pół łyżeczki soli, pieprz. Ok. Teraz doleję tu oliwę z oliwek. Ktoś powie, no dobra, jogurt grecki i oliwa z oliwek. No ale ja tak lubię, ja tak robię. Po prostu ta oliwa dodaje takiego fajnego się smaku. I oczywiście dodam też łyżkę. U mnie to jest ocet winny. Okej, 3 łyżki. Ja sobie to zostawię. Resztę. Jeszcze widzę, cebula na mnie czeka do krojenia. Zapomniałem jej dodać.
Ok, i jeszcze jedna sprawa. Potrzebowałbym dodać do tej sałatki mojej pół łyżeczki cukru. Będzie kwaśna, trochę cukru, będzie taka, no słodka nie będzie, ale po prostu ta kwasowość będzie trochę przełamana tym cukrem. Pół łyżeczki cukru dodałem. Ok, teraz spróbuję. Smakuje super. Fajnie czuć oliwę z oliwek. Pycha. Na razie odstawiam, bo jeszcze tutaj mam cebulę. Cebulę, tak jak mówiłem, połowa. Chyba że macie jakąś fajną szalotkę, delikatną cebulkę. No ja nie mam, mam tą zwykłą cebulę, więc ja ją sobie pokroję w kostkę bardzo drobno. Jeżeli chcecie sobie zrobić tą sałatkę bez jogurtu greckiego, samą oliwą, nie ma problemu. Można tak zrobić. Ale my bardzo właśnie lubimy tak, w ten sposób. Z tym jogurtem greckim. Naprawdę nam to smakuje. Więc myślę, że i Wam będzie smakowało. Tylko przemieszam, żeby się warzywa przemieszały. I teraz dorzucam mój jogurt grecki. Mówię, najlepiej to zrobić przed samym podaniem sałatki na stół. Z tych paru składników to ta duża miska naprawdę się zrobiła teraz za mała. <laughs> Nie mogę tego wymieszać za bardzo. Myślę, że dzięki temu, że dodam jogurt, pójdzie to lepiej do mieszania. I to wystarczy troszeczkę wymieszać, żeby ta sałata dostała tego jogurtu. No i można podawać na stół. No, tak jak teraz się dużo lepiej miesza. Tak to wygląda. Trochę bałaganie, no niestety. O, proszę zobaczyć. Nic więcej już z tym nie robię. Sałata jest muśnięta tym sosem. O, pomidorek. Smakuje świetnie. Naprawdę chrupiąca. Wszystkie warzywa są chrupiące. Bardzo polecam sobie zrobić tą sałatę. Tą sałatkę.
Jest naprawdę bardzo dobra. Więc tą sałatkę gorąco polecam do grillowania. I czekajcie na następne moje przepisy odnośnie tego, jak grillować, co grillować. Trochę teraz będziemy spędzali czasu na dworze, właśnie przy grillu. Więc ja Was gorąco pozdrawiam. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.